Strajk nauczycieli, zapowiadany od grudnia, nie cieszy się tak dużym uznaniem Polaków, jakby się mogło wydawać. Jednak sytuacja pedagogów nie jest łatwa. Ile powinny zarabiać osoby kształcące polskie dzieci? Przytaczamy wyniki sondażu, jednak przypominamy, że do tych należy podchodzić z przymrużeniem oka. Strajk nauczycieli miał swoje początki w grudniu, kiedy to przedstawiciele oświaty w całej Polsce poszli masowo na zwolnienia lekarskie. Już wtedy padła zapowiedź zorganizowania w razie konieczności strajku generalnego. Od jakiegoś czasu trwają rozmowy między przedstawicielami resortu oświaty a centralami związkowymi. Związek Nauczycielstwa Polskiego domaga się 1000 zł podwyżki wynagrodzenia na wszystkich stopniach awansu zawodowego. Resort Edukacji zaproponował stopniowe podwyżki począwszy od września 2019 roku w kwocie 16,1% w stosunku do marca poprzedniego roku. Resort zaproponował również zwiększone wsparcie dla nauczycieli stażystów i dodatku za wyróżniającą pracę dla nauczycieli kontraktowych, mianowanych i dyplomowanych. Kto popiera strajk nauczycieli? Grupę zawodową popierają związkowcy. Sekcja Krajowa Oświaty i Wychowania NSZZ Solidarność wcześniej domagała się o jak najszybsze zwiększenie wynagrodzenia o 15%. Z kolei z sondażu, przeprowadzonego na zlecenie WP.pl, znaczna część Polaków nie popiera pomysłu realizacji strajku. Protest generalny w oświacie popiera 38% badanych, z kolei zdecydowanie przeciw, lub raczej przeciw jest 44% badanych. Nie zajęło stanowiska 17% ankietowanych. Z kolei uwzględniając przynależność partyjną, podział jest jeszcze bardziej wyrównany.
Wśród zwolenników Platformy Obywatelskiej 52% zadeklarowało się, że popiera pomysł strajku, zaś taki sam procent zwolenników Prawa i Sprawiedliwości jest jemu przeciwnym. 36% ankietowanych zaznaczyło, że nauczyciele powinni zarabiać 2500-3000 zł miesięcznie. Ponadto aż 82% potwierdziło, że słyszało już o pomyśle zorganizowania strajku w oświacie. Trwają negocjacje, związkowcy i przedstawiciele oświaty nie akceptują propozycji minister edukacji Anny Zalewskiej. Padła również propozycja zwiększenia liczby godzin do dyspozycji dyrektora. Nie zostało to jednak pozytywnie przyjęte. Protestujący domagają się podwyżek pokroju tych, które dostali policjanci. Podwyżki im przyznane wywołują niemałe oburzenie ze strony kolejnych przedstawicieli TZW. Budżetówki uważają za niesprawiedliwe faworyzowanie jednej grupy zawodowej. Trudno się spierać, że osoby odpowiedzialne za wychowywanie i kształcenie młodych Polaków mają niezwykle ważną i odpowiedzialną pracę i w zaistniałej sytuacji nie zapowiada się, by łatwo zrezygnowali ze swoich postulatów. Związkowcy zaznaczają, że ich postulaty nie ulegną zmianie. Kolejne negocjacje wyznaczono na 31 stycznia. Padła zapowiedź, że w przypadku, gdy rząd nie spełni ich żądań, zorganizowany zostanie strajk 15 kwietnia, w dniu egzaminu ósmoklasisty.